Cześć, tu Ania po godzinach. Dzisiaj sobie zainstalujemy na wersję Minecraft 1.10.2 moda, który się nazywa Xaero's World Map i dodaje nam mapę, żebyśmy wiedzieli, gdzie jesteśmy. Mapę, którą można zainstalować jako osobną zupełnie mapę i wtedy nie będziemy mieć tak z boczku ekranu minimapki żadnej, tylko w momencie, kiedy klikniemy sobie przycisk M, to będziemy mieć mapę, na której będziemy mogli zobaczyć, gdzie w danym momencie jesteśmy, jak wygląda nasz teren, ale nie będzie zaznaczonych żadnych punktów kontrolnych, nie będziemy mogli się teleportować do danych punktów i tak dalej, ale będziemy wiedzieli w momencie, gdy zginiemy, na przykład zgubimy się, to na tej mapie poszukamy sobie swojego domku i będziemy wiedzieć, gdzie trafić. Albo możemy ją zainstalować jako dodatek do wcześniej zainstalowanego Better PvP, bądź też do mapy Xaero's Minimap, gdzie wtedy mamy tutaj mapkę taką malutką, minimapkę, a po kliknięciu w link, nie w link, tylko w przycisk M, ukaże nam się duża mapa i wtedy będziemy mieć również punkty na tej mapie zaznaczone, te, które są zaznaczone na tej małej minimapie. Także od Was zależy, którą wersję wybieracie. Ja oczywiście już wcześniej, parę odcinków temu instalowałam moda Better PvP, więc będzie to jakby dodatek do tego moda. Ok, co trzeba zrobić? Trzeba pobrać mapę z internetu. Oczywiście zanim pobierzemy, przypomnę, że na stronie www.aniapg.pl znajdziecie całą listę modów, których instalację już pokazywałam w serii Pomocne Tuty i możecie sobie tę listę filtrować według wersji Minecraft, albo według kategorii, albo alfabetycznie i po kliknięciu w link przy nazwie moda, który Was interesuje, zostaniecie od razu przeniesieni do odpowiedniego filmiku na moim kanale na YouTube. Także zapraszam na www.aniapg.pl, oczywiście do sekcji Pomocne Tuty. A teraz sobie pobierzemy i właśnie Xaero's World Map pobiera się z takiej strony. Oczywiście link będzie w opisie do filmiku. Po wejściu na stronę jesteśmy na stronie właśnie opisową. Tu jest napisane, co nam ten mod daje i tak dalej, i tak dalej. No nas interesuje oczywiście pobranie pliku, zatem klikamy tutaj na Download Mod i wtedy jesteśmy przeniesieni na taką stronę, gdzie jak widzicie jest Xaero's World Map Download i tutaj mamy różne wersje Minecrafta. Minecraft version nas interesuje, właśnie interesuje nas wersja 1.10.2. Tutaj, jak widzicie, jest w nawiasie napisane latest, czyli ostatni plik najświeższy do pobrania na tę wersję. Tutaj, jak widzicie, macie najświeższe linki na kolejne inne wersje, a nas interesuje ten, zatem klikamy tutaj na ten download i tutaj pobieramy stąd właśnie tego moda. Ok, jak mamy pobrane, możemy zainstalować. No i do zainstalowania tego moda oprócz pliku, który pobraliśmy, są nam jeszcze potrzebne minimum launcher Minecraft i Forge na wersję 1.10.2. Jeżeli jeszcze nie macie zainstalowanego Forge na wersję 1.10.2, to dowiecie się, jak to zrobić w filmiku Pomocne TuT-y 905, a jeżeli macie wersję non-premium Minecrafta i nie macie launchera, to dowiecie się, skąd go pobrać i jak zainstalować w filmiku Pomocne TuT-y 636. Potem wróćcie do filmiku 905 i zainstalujcie Forge na wersję 1.10.2. I uwaga, w filmiku 905 ja instaluję Forge'a z końcówką 2006, ale wy pobierzcie i zainstalujcie tak samo jak pokazuję w filmiku wersję rekomendowaną. Wersja rekomendowana w momencie, kiedy nagrywam ten filmik, ma numer końcówki 2011 i właśnie na taką wersję będę instalować tego moda. Ok, co musimy zrobić, żeby zainstalować? Otóż musimy wejść do folderu %appdata% przez roaming. Musimy znaleźć folder .minecraft, w którym już mamy zainstalowanego Forge'a na wersję 1.10.2 i ten folder .minecraft sobie musimy gdzieś skopiować, żeby mieć do czego wrócić w razie gdyby nam się nie udała instalacja. Pamiętajcie o kopiowaniu tego foldera przed każdą zmianą. Ok, jak już mamy skopiowane, to instalujemy. No i co robimy? Wchodzimy do folderu .minecraft, wchodzimy do folderu mods i przerzucamy nasz pobrany plik do folderu mods. Jak widzicie, mam tutaj inne mody również, między innymi właśnie już wspomniany przeze mnie Better PvP, czyli ta mapa będzie jakby dodatkiem do Better PvP. Jeżeli nie macie zainstalowanego Better PvP i nie chcecie mieć zainstalowanego, to wystarczy, że będziecie mieli sam ten plik, bo mapa będzie działała, tyle tylko, że nie będzie pokazywała punktów tych właśnie waypointów, czy jak to się tam nazywa. Ale będzie wszystko pozostałe działało. Ok, także jak już wspomniałam, mamy to w folderze mods, zamykamy i uruchamiamy launcher, żeby zobaczyć, czy się nic nie crashuje i tak dalej. Ok, tak jak wspomniałam, mam wybrany profil z Forge'em z końcówką 2011. Klikamy play i czekamy dalej, aż nam się tutaj pojawi strona z logo Mojanga. Także to chwilę potrwa, musimy się uzbroić w cierpliwość. Tutaj za moment się pojawi. Jeszcze chwila. I jeszcze, jeszcze.
Tutaj, tutaj. O, już jest i tutaj logo Mojanga jest. No i tutaj Forge tak nam ładnie obrazowo stuka tutaj i instaluje wszystkie potrzebne pliki do tego, żeby działały sprawnie mody. Ok, jeszcze chwila. Jeszcze momencik i zaraz się pojawi strona startowa. I jest. Wchodzimy w mods i szukamy, i szukamy Xaero's World Map. Jest. No i tutaj, tak jak wspomniałam, mam Better PvP. Gotowe. Wchodzimy w tryb jednoosobowy i gramy w naszej wybranej mapie, w naszym wybranym świecie. Oj, sorry. No, światku, pokazuj nam się. O, i cóż my tutaj mamy? Tutaj stoimy akurat w punkcie naszym zaznaczonym na mapie. Jak widzicie, tutaj po prawej stronie jest minimapa i to jest minimapa z moda Better PvP. Mod, który dzisiaj instalujemy, nam nie dodaje takiej minimapy, także po prostu wtedy jej nie widzimy. Mamy przynajmniej dużo miejsca na naszym obrazku, na naszym świecie. Ok, także tak jak wspomniałam, jest to mapa z moda Better PvP i jeżeli wejdziemy sobie w Y, to mamy ustawienia właśnie Better PvP i mamy tęże mapę włączoną. I mamy tutaj punkty kontrolne. Ja mam tutaj S jak skrzynka. Gotowe. Gotowe. Teraz przechodzimy do tego naszego nowego moda World Map, czyli klikamy M jak mapa i nam się pokazuje tutaj duża właśnie mapa, którą sobie kółkiem od myszy możemy zmniejszać i zwiększać. I jak widzicie, jest tutaj zaznaczony mój punkt skrzynka. On jest, ten punkt się zaznaczył dlatego, że jest zainstalowany właśnie mod Better PvP. I jak widzicie tutaj na dole, tu, jak najadę na skrzynkę, to nam się pojawiają różne napiski i jest tutaj właśnie, że możemy edytować, czyli musimy kliknąć na to prawym przyciskiem myszy, możemy teleportować, jeżeli klikniemy T, możemy wyłączyć, jeżeli klikniemy H i wyrzucić w ogóle, jeżeli klikniemy Delete. Ok, także jak widzicie, ta strzałka to jesteśmy my. I teraz jak sobie gdzieś pójdziemy, to się oddalimy od tej skrzynki. Wychodzimy poprzez M, jak mapa, no i idziemy sobie, idziemy, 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 gdzieś tam sobie idziemy.
O, o, o. I teraz klikamy znowu M jak mapa i widać, że przeszliśmy stąd tutaj. Tutaj jest pokazane ile, nie ile kroków, tylko jak szliśmy i to nam za jakąś chwilę zniknie, ale w momencie, kiedy patrzymy sobie, to widać. No i gdyby nie było zainstalowanej tej właśnie, gdyby nie było zainstalowanego moda Better PvP, no to już byśmy tutaj tej skrzynki nie mieli i po prostu, o widzicie, już zanika. O, o, o. I byśmy po prostu byli w tym miejscu, ale gdybyśmy na przykład w tym miejscu mieli wybudowany domek, to on by był tutaj widoczny. I wtedy, jeżeli byśmy się gdzieś tam zgubili na mapie, no to poszukalibyśmy sobie domku i byśmy wiedzieli, gdzie mamy wracać. A tak, jeżeli chcemy na przykład stąd wrócić do skrzynki, no to wystarczy kliknąć przycisk T i już jesteśmy z powrotem przyteleportowani. Także, tak jak mówię, jeżeli używamy tego moda Better PvP, to możemy się teleportować, a jeżeli byśmy nie mieli tego moda zainstalowanego, ani moda, który się nazywa Xaero's Minimap, to byśmy się nie mogli teleportować, ale oczywiście byśmy widzieli, gdzie jesteśmy. Także jeżeli w miejscu naszego domku mielibyśmy wbudowany domek, no to na tej mapie dużej, tej, którą teraz kliknę, o, to byśmy tutaj mieli zbudowany domek i byśmy wiedzieli, gdzie mamy iść. No i cóż teraz? Klikam z powrotem M. No i jako że mam zainstalowany mod Better PvP, to na przykład tutaj sobie mogę zrobić punkt kontrolny, jaki? Na przykład tutaj las, że jesteśmy w lesie. Zielony może być zielony, confirm, las, a nie, zielony już jest, także to jeszcze tutaj zedytujmy. Zielony weźmy żółty, confirm, ok, las jest żółty, gotowe, cofam. No i tutaj teraz jak wejdziemy w mapę, tę dużą, to mamy tutaj zaznaczone dwa punkty już. Mamy las i skrzynka. A i teraz się możemy do skrzynki na przykład poprzez T teleportować i teraz, gdy klikniemy na mapę i chcemy wrócić do lasu, no to też wystarczy, że najedziemy na to i klikniemy T i już jesteśmy w lesie, tam gdzie byliśmy. No także ta mapa, jak widzicie, dodaje nam tę możliwość, że mamy dużą mapę, gdzie gdy odkryjemy świat, on nam się, o widzicie, on nam się tutaj będzie odkrywał w miarę rozchodzenia się na różne kierunki, no i wtedy będziemy widzieć, co gdzie jest. No to się rozgadałam, to w takim razie kończę, a wy piszcie w komentarzach, jakie jeszcze chcecie poradniki, oglądajcie wszystkie moje serie, wchodźcie na stronę społeczności na Facebooku, wchodźcie na stronę aniapg.pl, no i oczywiście łapkujcie i subskrybujcie kanał. Także tymczasem trzymajcie się, pa pa!
L L L L L.